Teraz proszone są losy z góry.
Jedna. Nie. To piękna praca. Uszlachetna. Druga.
Dwa.
Z góry. Trzecia i teraz z góry. Czwarta. Proszę bardzo. A teraz z dołu. Piąta. Od spodu. Szósta.
Jeszcze cztery.
Tak, tak. Proszę bardzo.
Smok umie liczyć.
Siódma. Andrzej, odbierz z łaski swojej. O, dziękuję bardzo.
Jeszcze trzy.
Tak, tu zostaniemy jeszcze. Ósma. Tak. O.
Z drugiego kąta może jeszcze.
Ósma. Ósma. Ojej. Dziewiąta.
I ostatnia.
Proszę bardzo. Dziesiąta.
No smok kręci, ale nie ma okazji zakręcić bębnem po raz kolejny, ponieważ skończyły nam się główne nagrody, ale mamy jeszcze dla Państwa kilkaset nagród.
300 nagród do wylosowania.
Nie chcemy Państwa zbyt długo trzymać przed telewizorami, ponieważ jest to 300 zestawów płyt Wifonów. My tego losowania dokonamy po programie w obecności publiczności w studiu, w obecności jurorów. Całą listę zarówno zdobywców tych 300 zestawów płyt Wifonu, jak i nagród głównych, począwszy od Citroena poprzez wszystkie pozostałe. Całą listę zamieścimy w tygodniku Antena.
Antena.
Proszę zatem czytać tygodnik Antena, oczywiście spodziewać się w ciągu tygodnia informacji od nas, gdzie i kiedy będą Państwo mogli odebrać swoje nagrody. I cóż, gratulujemy serdecznie. Dziękujemy Smokowi.
Dziękujemy pięknie, dziękujemy Smokowi, dziękujemy Państwu.
Mamy nadzieję, że spotkamy się na kolejnym konkursie dla abonentów. Nie wiemy kiedy. Mamy nadzieję, że w przyszłym roku. A zatem dzisiaj dziękujemy. Do widzenia.
Do zobaczenia.
Nasze szczęście w diamentowej jest sukience, nasze szczęście nieraz Z żurnala twarz, po to szczęście wyciągają wszyscy ręce i zazdrośnie spoglądają, gdy je masz.
Nasze szczęście może w złotej być koronie lub zamienić wysypisko w wielki raj. W jednej chwili ulokować cię na tronie, więc mu na to szansę daj. Zagraj, postaw, zapłać, zaryzykuj. Czyś profesor, poseł albo cieć, parę groszy tracisz i po krzyku, a fortunę możesz za to mieć. Zagraj, postaw, zapłać, zaryzykuj. Czyś z M4, czy na zamku pan. Na tym świecie wynalazków jest bez liku, ale mały ekran ciągle number one. Number one.